Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejny przepis. Dziś pokażę Wam, jak robię portugalskie drożdżówki, czyli takie z kokosowym nadzieniem. Według mnie są przepyszne i co jakiś czas bardzo lubię do nich wracać. Zaczynam od przygotowania 250 ml ciepłego mleka. Do mleka dodaję 30 g drożdży. Teraz wszystko dokładnie mieszam, aż drożdże się rozpuszczą. Następnie do mieszanki mleka i drożdży wlewam 100 g roztopionego masła. Masło nie jest gorące, jest lekko przestudzone. W dalszej kolejności wbijam 2 całe jajka. Teraz wszystko dokładnie mieszam, aż składniki się połączą. Płynne składniki na chwilę odstawiam i teraz przejdę do suchych. Do miski wsypałam 600 g mąki pszennej i teraz dodaję do niej 150 g cukru. I wszystko dokładnie mieszam. Po wymieszaniu mąki z cukrem dolewam odstawioną wcześniej mieszankę drożdżową. Teraz składniki wstępnie mieszam łyżką, a następnie zagniatam na jednolite, elastyczne ciasto. Gotowe przykrywam ściereczką i zostawiam do wyrośnięcia w ciepłym miejscu na około godzinę czasu. Kiedy godzina upłynie, a ciasto trochę podrośnie, formuję z niego drożdżówki. Ja odrywam po kawałku ciasta i w dłoniach formuję drożdżówki. Jeżeli chcecie, żeby były równiutkie, to ciasto możecie wyjąć na stolnicę i podzielić na równe części albo odważyć wagą. Uformowane bułeczki znowu przykrywam ścierką i zostawiam na około pół godziny do wyrośnięcia. W tym czasie będę robiła nadzienie. W misce przygotowuję 80 g wiórków kokosowych, wbijam do nich jedno jajko i dodaję 2 łyżki cukru. Teraz wszystko dokładnie mieszam. Kiedy czas rośnięcia drożdżówek już upłynie, zabieram się za ich nadziewanie. W każdej bułce palcami formuję wgłębienie, do którego będę wkładać masę kokosową.
Na sam koniec bułeczki dookoła smaruję mlekiem. Teraz wstawiam je do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni, góra-dół, bez termoobiegu. Po włożeniu bułeczek od razu zmniejszam temperaturę do 180 stopni i piekę przez 20 minut. Teraz możecie zobaczyć, jak wyglądały podczas pieczenia. A tu już po wyjęciu z piekarnika. Kiedy bułeczki wystygną, posypuję je cukrem pudrem. Drożdżówki są przepyszne, mięciutkie i pulchne, ale według mnie najlepsze jest to nadzienie. Życzę Wam smacznego. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć!